Witajcie, z tej strony Endriu i jest, jestem z Gamepad, pokaż się.
Mówiłem, że pokażę twarz na live i pokazałem, nie?
Będziemy jeździć w parku rowerem. Licznik prędkości. Macie tu go. Czekajcie, muszę to zmienić. Poczekaj! Wam się wydaje, że on jedzie daleko. On jest zakrętem za mną. Siedzę... O! No, je, jesteśmy po wypadku <laughs> rowerowym. Śledzimy go. Dlaczego mi wypierdalasz? A ja mu ucieknę. Powinno dobrze widać. Czekaj. Chodź tu, prosto jest. Zobaczycie gamepada.
Tak,
<laughs> Jedzie bardzo szybko. Chcecie kolejny wypadek, dajcie łapkę w górę. A wypadek pojawi się zaraz na filmie. Nie popełnię tego samego błędu. Chyba. Spokojnie, nagrywam cię.
Łapka w dupę.
No. Czekajcie, muszę się rozpędzić. Widzowie moi i Gohana. Gohan to twój nick na Minecrafcie. No i jak będziecie widzieć Gohana na Minecrafcie, to to jest ten zje. Ma bluzkę Rydenheim.
Ty tak swoich myśli, co? Poczekaj, powoduję wypadek!
Chcecie wyścig?
Nie kurwa!
Chodź na zygzak. Spotkamy się na zygzaku. Tak.
Jedzie.
Słuchajcie, już pojechałem, no.
No.
I to jest chuje nagroda.
Teraz wyścig.
Nie, kurwa.
Stąd do centrum. Pokażę ludziom centrum jeszcze. Tam jest centrum.
Tam gdzie idę, tam jest koleś,
No.
koleś, koleś chyba. Pokaż mnie. I słuchajcie, e, będzie dzisiaj giveaway. Nie wiem, on, którego to wrzuci. Dzisiaj wrzuci? Tak, to dzisiaj o dziewiętnastej z Andrysem giveaway. Będzie to rozdawać V I P na serwerach. No na swoim kurwa serwerze, ja pierdolę.
<laughs> Wiem.
Będzie jeszcze live z, z tego twojego serwera, nie?
No. I z Bala trzy D. Ale z Bala trzy D to chyba jutro będzie.
E, no e, jutro na pewno, nie?
No.
Tak, dobra. Więc jedziemy na... E, tak, jak tak, to ja mu obrobię to, nie? I będziesz miał, że nie słychać e, przez jazdę twojego dźwięku z kamery. I wiesz, obrobię ci tak, że będzie muzyka jakaś.
A, muzykę to ja umiem dodać. A dźwięk z kamery ma być. W czasie jazdy. No, więc wyścig trzy, dwa, jeden, start.
Dwa.
Widzicie, tak się go roluje. A teraz mnie widzicie, jak jesteście, jak macie włączony YouTube i mój kanał, to mnie widzicie. Ja już dojechałem do centrum, a on jedzie za nami. To by było na koniec.
Mamy pad.
Gamepad.
Mamy pad.
Tak.
Ała kurwa.
No, suń się.
Ja zapierdala.
No weź! Uwolnij mój rower. Uwolnij ciorkę. Był z nami.
Koleś.
On.
Gem.
Tak. I wyszło słońce.
O kurwa.
No i teraz pauzujemy.
Kurwa, ja nie mam...
A jo, i ja jestem też obecny.
Kurwa!